Mojżesz powiedział do ludu: Słuchaj, Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jedynie. Będziesz więc miłował Pana Boga Twojego z całego swego serca, z całej duszy swojej, ze wszystkich swych sił. Pozostaną w twym sercu te słowa, które ja ci dziś nakazuję. Wpoisz je twoim synom, będziesz o nich mówił, przebywając w domu, w czasie podróży, kładąc się spać i wstając ze snu. Przywiążesz je do twojej ręki jako znak. One ci będą ozdobą między oczami. Wypisz je na odrzwiach swojego domu i na twoich bramach. Gdy Pan, Bóg twój, wprowadzi cię do ziemi, o której poprzysiągł przodkom twoim, Abrahamowi, Izaakowi, Jakubowi, że da tobie miasta wielkie i bogate, których nie budowałeś, domy pełne wszelkich dóbr, których nie zbierałeś, wykopane studnie, których nie kopałeś, winnice i gaje oliwne, których nie sadziłeś. Kiedy będziesz jadł i nasycisz się, strzeż się, byś nie zapomniał o Panu, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Będziesz się bał Pana, Boga swego, będziesz Mu służył i na Jego imię będziesz przysięgał. Moi kochani, dzisiejsze czytanie zawiera pierwsze z dwóch przykazań miłości, które pochodzą ze Starego Testamentu, ale których Pan Jezus nie zniósł, a wręcz przeciwnie. Powiedział, że to są najważniejsze przykazania. Pierwsze jest właśnie to, które przed chwilą słyszeliśmy o absolutnej miłości Boga. I cóż tutaj powiedzieć? Należy tylko zrobić sobie rachunek sumienia. Czy rzeczywiście w taki sposób Boga czczę? I dalej, jak to mogę robić jeszcze doskonalej, tak ażeby rzeczywiście czcić Go z całego serca, z całej duszy swojej i ze wszystkich swoich sił. A to wszystko, czyli to serce, dusza i siły, są wyrazem miłości Boga. Skoro miłość jest przykazaniem, to znaczy, że można ją powiększać, że jest w zakresie naszej odpowiedzialności. I oczywiście te różne przejawy, takie jak to przykazanie, mówienie nieustannie o nim i przymocowanie sobie jako znak do ręki czy do drzwi domów, to tylko przykłady, bo przecież jeżeli miłuję Boga, to rzeczywiście daję o nim znak na zewnątrz i w mowie także i nieustannie o nim myślę. Byli święci, o których wspomina się w ten sposób, że albo tylko z Bogiem rozmawiali, albo tylko mówili o Bogu. Inne sprawy oddalali od siebie.
Działajmy w zakresie naszego powołania, ale niech naprawdę Bóg będzie na pierwszym miejscu. Dajcie znać, co robicie, aby Boga miłować. Niech usłyszę o tym, jak mocno miłujecie Boga. Moja zaś praca na poziomie tego przykazania polega na codziennym zgłębianiu miłości Bożej w czasie porannego rozmyślania. Robię to coraz wierniej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.